Wejdź we mnie głębiej, tam ci będzie ciepło. Z cyklu Kulminacje. Wejdź we mnie głębiej, tam ci będzie ciepło. Dźwięczny głos trąbki wiedzie mnie do wnętrza, strażnik na baszcie wita mnie fanfarą, w dole kucharczyk oskubuje ptaka, kowal podkuwa konia, browarz chmieli piwo, a wszyscy patrzą na mnie, pokazują na mnie i wtedy słyszę pomruk kontrabasu, że aż mi ciarki przechodzą po grzbiecie, jakbym miał złożyć szyję pod katowski miecz. Wejdź we mnie głębiej, tam ci będzie ciepło. Powietrze pachnie dymem, rżą spętane konie, żniwiarze ostrzą kosy i szczekają psy, aż nagle spada na mnie zimny płomień, pod którym nie topnieje nawet śnieg. Kulę się, drżę, przywieram mocno do twego ciała, które płonie. Wejdź we mnie głębiej, tam ci będzie ciepło. Już cichną drzewa nastroszone z zimna, już ptaki odlatują wraz ze swoim cieniem i aż rozpada się od grzmotów niebo, gdy wylęgają się z kamiennych jaj ogromne, ośnieżone szczyty, na których muszę tkwić, zamknięty w twoim ciele, jak w skalnym gnieździe, w samym swym nasieniu.